Co to złapałeś, Jezu? Co ty złapałeś, Marcin? Darku, to połapaliśmy na te muchy, fajna zabawa. Może sprawdziły się, może byś opowiedział o nich.
Sprawdziły się? Już.
Trzy zdania tak profesjonalnie, bo, bo my to zaczynamy dopiero przygodę z tym.
Ta mucha została niedawno stworzona. Niekoniecznie na to łowienie, tylko na płytką wodę. Co się okazało? Potrzebowaliśmy przynęty, która musi być lekka, a duża, tak? Mucha w wodzie ma trzydzieści dwa centymetry. Oczywiście jak ją prowadzisz, moment, możesz ją uzbroić nawet trzema gramami czeburaszką. Dlatego, że testowaliśmy różne rzeczy, łowiliśmy ciężkimi przynętami. Każda jedna duża guma czy jerk, cokolwiek wrzuciłeś do wody, mówiąc na płytkiej wodzie było jedno wielkie plum.
Tak.
Wtedy ta ryba miała dylemat, wziąć, nie wziąć.
Aha.
Oczywiście też brały na jerki, na gumy, natomiast e, jeżeli stosowaliśmy te muchy, e, mucha spadała do wody bezszelestnie. Rzucałeś, przytrzymywałeś linkę, ogon się fajnie prostował. E, Czasami się lubi poplątać, szczególnie jak jest duży wiatr.
Mhm.
Zdarzy się, że się poplącze podczas rzutu, ale to wszystko się może poplątać.
Mhm.
Natomiast rzucając, przytrzymywałeś linkę, na pięciogramowej czeburasce ona spadywała bezszelestnie i wtedy mieliśmy takie sytuacje, że nie uwierzycie. Dwa ruchy korbką, jeden ruch korbką nawet i już było branie.
Aha.
Naprawdę, a robiliśmy test, kolega łowił gumą, drugi kolega łowił jerkiem. Ja łowiłem muchą. W ciągu pół godziny miałem osiem ryb, od osiemdziesięciu do stu paru centymetrów.
Ha. No właśnie proszę na takiej wodzie, żeby kotletem rzucić bez obciążenia, jerkiem, nie? Taka mucha to takie kurde, wydaje się, że szczupak nic nie słyszy i tak dalej.
Dziwne, dziwne, ale to fajnie w wodzie wygląda, a przede wszystkim...
No. A to, ale to jest olbrzymie w wodzie, to jest trzydzieści centymetrów, to to kurde, to to dla szczupaka to na pewno.
Wiem, wiem, wiem. Szczególnie, co jest ważne, ten ogon w musze robi bardzo dużo zamieszania. To jest niby kawałek silikonu, ale naprawdę on
A, a co to jest ten, ten taki, to jest styropianik przy kotwicy, to jest stabilizator?
to jest tak jakby taki, to jest styropian, to jest taki stabilizator. Oczywiście tu jest kotwica, e, akurat to jest pod kolor muchy, to są kotwice pomarańczowe, P K K, naprawdę mocne. Mucha jest w ogóle zrobiona, zobaczcie, na haku, naprawdę, to na tym haku można Janosika za żebro wieszać.
No, mo można, można, można.
Do tego jest dopałka z kotwicy. Oczywiście wszystko jest zrobione na stalówce, stalka.
Aha.
Jest wszystko mocno połączone i jeszcze zaletą tego jest tak, że tu jest szybko złączka i w każdej chwili możemy wypiąć ogon, wymienić sobie na inny kolor ogonka albo no nie.
Tak. No właśnie, bo raz mieliście sytuację, że na czerwony ogonek, nie?
Tak.
najbardziej, najbardziej siekały, to można sobie, nie trzeba całej muchy, tylko ogonek ten.
E, Tomku, trzy dni temu pływałem z czternastolatkiem, z Maksymilianem. I teraz słuchajcie. Specjalnie łowiłem innym kolorem. Łowiłem muchą perłową. Złowiłem tylko jednego szczupaka, natomiast e, młody czternastolatek łowił muchą e, w kolorze okonia z czerwonym ogonem.
Chyba tym, nie? Z te, z, no, tak, z tym.
Ty, na pewno, tak, tak, to była dokładnie nawet ta mucha.
O, okoń z czerwonym tym ogonem.
Okoń z czerwonym ogonem i złowił szczupaków osiem.
Osiem?
osiem. A jeszcze miał jakieś tam spinki, coś tam, wychodziły mu, że też wyszedł, ale nie wziął, bo wiadomo, nie wszystkie ryby biorą.
No. Mhm.
I dokładnie łowił tą muchą. Czy kolor ma znaczenie? Nie wiem, natomiast e, na pewno wtedy miał. Na pewno wtedy miał.
Aha. No super przynęta. No na, na pewno się o wiele przyjemniej łowi, jak nie jest taki mocny, silny wiatr. Ale jak jest silny wiatr, też się da rzucać, no bo nagraliśmy filmik, że, że Marcin złapał tą metrówkę i, i no mi to nie szło, no musiałbym potrenować. Ale jak nie wiało, no to już bez problemu.
E, ja uważam, że jeżeli jest lekki wiatr, jest jeszcze lepiej rzucać.
No właśnie.
Dlatego, że przynęta jest lekka, możesz ją puścić do góry, wiatr ją troszkę zabiera, dalej, dalej tym rzucisz.
Aha.
I tylko warunek jeden, no jakbyś przytrzymywał linkę, wyprostuje ci się ta mucha, spada do wody.
No to polecamy, Darku. Puszczam cię, bo ja nie utrzymam cię więcej. Łów te sandacze. Darek przed chwilą osiemdziesiątkę wyjął.
Do wieczora, do wieczorka, na razie.
<laughs> Do wieczora, nara. No i tak, będziemy teraz łowić na muchy. Nie jesteśmy ekspertami, będziemy się dopiero tego uczyć. Ja łowiłem na mniejsze muchy trochę, tylko bez tego ogona długiego, a ten ogon, kurczę, najfajniejszą robotę tutaj robi. Zobaczcie, jaka ta przynęta jest długa. Ona ma w wodzie z trzydzieści centymetrów, nie? No, pokaż, jak ona wygląda. Skomplikowana konstrukcja, trzeba uważać, bo to się dosyć plącze. No ten ogon idzie z tyłu, to jest na, na takiej żyłeczce zawieszony na, na haku porządnym. Jakieś pływadełko, to steropianik jest? To to? Przed hakiem?
Tak.
Steropianik taki, tak? No, jeden pojedynczy hak. No ja na tym haku to wieloryba zawiesisz.
No i zobaczymy.
No i, no i mucha.
I czeburaszka na końcu.
A, czeburaszka, no właśnie, dziesięć, około dziesięć gram to się wtedy tak nad zielskiem prowadzi fajnie. Tak żeby rzucić. Nie wolno rzuca, rzucać tym pod wiatr, podobno, i nie wolno rzucać, yy, no ciężko, tak, bo, bo przy opadzie ona też się potrafi zawinąć.
Ciężko.
Najle...
Lekko pięć osiem gram.
Lekko pięć osiem gram i po skosie albo z wiatrem. Będziemy szli w dryfie, rzucimy sobie dryfkotwę.
No i podobno wychodzą te szczupaki z tego zielska. No, nie na wszystkie kolory chcą ugryźć. No, może nam się poszczęści. Dzisiaj sandacze bardzo chimeryczne, jeden sandacz na godzinę. Marcin, powiedz, ile złapałeś sandaczy?
Ja dzisiaj się nastawiam na duże szczupaki, więc sandacze sobie odpuściłem. Yy, no, ja zachowałem siły na te szczupaki, co teraz płyniemy.
Tak, ale charakter, charakter ma kolega duży.
Koleg...
Mówił, że nie będzie niektórych rzeczy robił, jak nie złowi ryby pierwszej teraz.
Trzeci dzień nie robię tych rzeczy.
No coś mu siadło. Pierwszego dnia nałowił najwięcej sandaczy, a dwa dni nie.
Nie no, wczoraj złowiłem i szczupaka, i sandacza.
No, no złowiłeś, no, ale, ale mniej.
Ale w porównaniu do kolegów,
No w porównaniu do kolegów mało. No tak to jest czasami. Detale. Grubość żyłki, długość rzutu, zmiana przynęty, no nigdy nie wiadomo. No dobra, będziemy, będziemy szli w dryfie, no my nie mamy GoPro, żeby pokazywać brań. Także jak będzie jakiś hol, to będziemy pokazywać i opowiemy, jak to, jak to było. To są, to są muchy od Darka z Kuźni Wędkarskiej. Darek jest tutaj z nami, także później jeszcze może przypłynie, to, to z nim, z nim połowimy. No wygląda porządnie ta mucha.
no,
Dla szczupaka to jest super atrakcyjna, nie? Przy pauzach, przy pauzach się napuszy na pewno.
ogon pracuje.
Fajnie, fajnie, ta szczupakowa jest super.
No i chłopaki połowili na nią.
No i po, połowili.
Wczoraj dziesięć szczupaków.
Idealna przynęta na płytką wodę, naprawdę, kurde. Trzeba cichutko dryfować na, na wszystkie gumy, jakieś takie pluski wody. Jak się rzuciło dużą przynętą, to też szczupaki, kurde, tak uciekały. A, no ostrożnie, no.
Ostrożnie, ostrożnie było.
Dobra. No dobra, idziemy w dryfie. Na razie chcemy z zielska wyjść, bo tutaj jest masę kapelonów. No ale zobaczcie, jak to pracuje. Pięknie. Trochę za szybko idziemy, dryf kotwy chyba będziemy stawiać. Hm. Dobra. No wyłączyłem się minutę temu. Co się stało, Marcin?
No, rzut z wiatrem, dwa przekręcy przekręciłem dwa razy kołową i
No. I jest. Na razie mało.
mały.
Dobra. Płyniemy dalej. Dobra, zwolniliśmy trochę. Teraz będzie lepiej. Nagramy może branie na żywo, co?
Mm-mm.
O, splątało się. <laughs> Będzie, na dziesięć rzutów będzie chyba ten. Dwa udane, co? O, plączę się. No dobra, ale nabierzemy, nabierzemy wprawy zaraz.
Ale nabierzemy wprawy.
Ale krowa, kurczę. Piękny klamot. O, naprawdę byk. No, ten jest naprawdę, naprawdę duży. O, kurczę. Zobaczcie. Zobaczcie, jaka krowa. Piękny, aż kwadratowy. I co? Mucha. Zobaczcie, sto trzynaście. Taki się połakomił. Mucha działa, naprawdę. Pomarańczowy kolor zrobił robotę. No i co, przyjacielu? Hopa! Jest! O to chodziło. Zobaczcie, przed chwilą wyciągnąłem jednego i teraz Maksiu łowi tą samą przynętą.
Drugi.
Drugi. <laughs> Minęło ile? pięć minut? Maksiu, dasz radę czy do podbieraka pomóc ci?
Postaram. Nie wiem, do podbieraka.
Dobra. Ciach. Otwórz kawałek, dobra. Weź podbierak ode mnie.
No. Co się stało, Marcin?
Rzut z i...
No ale poczekaj, bo ja jeszcze nie złapałem szczupaka. Oj, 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 to nie jest siedem. Nie, to jest większy szczupak. Pokaż, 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 pokaż.
Łapka piękna.
Oj, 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 oj. Uważaj, no ale szaleje, kurczę. No. Ohoho. Oj, oj, oj. Co to złapałeś, Jezu? Co ty złapałeś, Marcin? Wypięła się przy tam. Ja, jaki głupot. Przepraszam, że cię tak rzuciłem. To jest sto dziesięć szczupak.
Nie.
No.
Nie no, ja mam rekord sto siedem, więc nie może być sto dziesięć.
To jest, to jest sto dziesięć szczupak. Co ty zrobiłeś?
Piękne branie.
Pokaż tą muchę. O, już pół muchy nie masz.
Tak?
O, zobacz, zjadła.
A twoją będę łowił.
Nie, nie, na moją nie, nie. Ojej. Gratulacje, nic nie łowić. Jak sobie. Już cię wypuszczamy, czekaj, ale jest zły. Ale zły.
Darek. Kuźnia. Dzięki. Tak mało działo na dużym. Dawaj ogon. Ile to ma? Ale jest gruby, jest.
Mhm.
No.
sto jeden, sto jeden.
Ile? Ile, Marcin?
sto jeden.
sto jeden. Daj go troszkę wyżej, żeby mu brzuszek zawisł. O. Pięknie. Brawo. Oj, oj. Była walka?
Dwa.
Tak? Co z, co z twoim postanowieniem?
Fajne branie. No.
Co?
No muszę przerwać na chwilę, bo yy, sprawy się inaczej troszkę potoczyły.
No dobrze.
No nic.
Łowimy dalej.
Dziękujemy Darkowi Jankowskiemu i Kuźni Wędkarskiej za posunięcie.
Przynętę!
Za posunięcie.
Za przynętę. A nie wiem, czy widzicie, jak my zapieprzamy na tej dryfkotwie. Nie ma jakichś idealnych warunków, ale może to przez to szczupak jest pięknie ruszony.
Ale listopadowe sandacze.
No. No. Sandacze są... Jak, jak sandacze, no wybredne, wybredne jak biorą kiedy chcą, a szczupak to wiesz za grążelką, że zawsze kurde czeka na taką muchę piękną.
No dobrze.
No, łowimy dalej. Dobra, przepłynęliśmy na drugą stronę, bo taki wiatr jest, że normalnie zasuwamy. Pokażemy wam poradnik, jak rzucać taką muchę teraz.
Albo i nie.
Marcin, pokaż!
<laughs> Albo i nie.
Pokaż po pięciu rzutach. Ważne jest po rzucie wyprostować ją, czyli naciągnąć plecionkę przy samym lądowaniu i rzucać tak z wiatrem albo tak po skosie wiatru. Natomiast na samym końcu albo
Przytrzymać plecionkę,
przytrzymać plecionkę, albo zblokować hamulec, żeby, żeby się naprostowała, nie?
żeby się wyprostował. Tak.
I nie dać jej ten, nie dać jej później opadać tak yy, samodzielnie podszarpując mocno, bo, bo też ona może się zawinąć. Delikatnie można oczywiście, natomiast o, pyk i przytrzymanie plecionki.
No i od takie łowienie na sześćdziesiąt centymetrów.
No, dokładnie. Wypłynęliśmy troszkę na środek, tu nie ma kapelonów. Na razie bez brań, może, może one. Tak? <laughs> Kapelon? Kapelon. Marcin na cztery rzuty miał trzy szczupaki, ja ani jednego. A mam tą samą muchę.
I trzeba sprawdzać przed wyrzuceniem, czy ona się nie plącze, czy, czy nie splątana.
Tak, tak.
Często ten ogon, zwłaszcza przy takim wietrze, I zadać film.
No właśnie, bo tam jest taki sznureczek, nie? No ci się okręci cały. Zobacz, jak mi tu wisi, a tobie...
O, no to.
A ty masz przy samym, dlatego ci się nie kręci.
A, no to to trzeba, na... no właśnie to trzeba naprawić. <laughs>
Dobra, to ja porzucam teraz. Się poświęcę, bo wpływamy w kapelony. I na żywo teraz proszę pokazać branie. <laughs> Branie szczupakowe. Ka <laughs> tak. Kapelon? Bo to są kapelony też agresywne. No ale zobaczcie, wpływamy w takie zielsko. No i coś za coś, będzie się, będzie się haczyło, ale tam może coś siedzieć. Czekaj, dam taki... O, ten jest plan dobry. No widzowie proszą o, o, o branie. Jedziemy, dawaj. Dobra, przytrzymanie, zwinianie. Ale głodne bestie tu są. Dobra, nie tym razem. Jedziemy. Kokowanie. Idzie opanować, nie? Nie ma ten, nie ma dramatu.
Jak był mniejszy wiatr, to jeszcze lepiej się uczyć, ale
No teraz, teraz jest bardzo dużo, no. Ale fajnie drytkotwa nawet nas trzyma. Mamy taką dużą, także nie jest źle. A bez tego to zapomnijcie. No i według rad Darka z Kuźni Wędkarskiej wszystko do góry, żadnych dziobówek, echosond i tak dalej. Może jak gadamy, to nie biorą. Co? Trzeba się cicho zachować.
właśnie weź się za łowienie.
No nie no, na żywo chcę nagrać branie.
A,
Dawaj, do końca dojedziemy do trzciny. No jeden szczupak yy, był. I co odkryliśmy? Dlaczego ja nie miałem brań? To nie, nie chodziło o technikę.
główka,
Pracuję, wiem.
technika, technika <laughs> przede wszystkim.
Nie.
Nie, to jest Tomek.
No, <laughs> musiałem zmienić główkę, czeburaszkę, bo on mi nie powiedział, że piątkę ma, a ja dziesiątką rzucałem.
Ale to przecież yy, Darek Jankowski, ale Darek Jankowski wczoraj przy stole, przy kolacji mówił, że słuchajcie, pięciogramowa główka, nie więcej.
Ale, ale niemiły byłeś, bo no nic nie. Ale ja poszedłem spać.
Sorry.
Dlaczego ja miałem dziesiątkę?
Sorry, jak się nie słucha kolegów, no to, to się łowi dziesiątką i się, a ile szczupaków złowiłem, bo przypomnij mi.
No. Z... Ja zero.
A nie ja, ja.
No to nie, to, to nie. Na filmie wszyscy zobaczą.
Co? Nie.
Na razie cztery. Pół godziny.
Ojej.
No, na razie. Rzucaj drywkotwę. Do roboty.
No. Umiesz? Trzeba wejść do wody i ją zanurzyć. Złowił siedem szczupaków, a ja miałem jedno odprowadzenie, mnie wystraszył przy łódce i jedno... <laughs> Taki podbierackiem. Dobrze ci tak, ja ci nie będę podbierał. No, <laughs> nie, nie.
Kolega mi nie chce podebrać, ale...
Nasi... Plącze mi się non stop. Na Rożnowie, tak, na Rożnowie. Na Rożnowie sobie możesz po połapać. Siedem, siedem szczupaków złapał, ani, ani jednego ja.
Ale miałeś okazję.
Nie będę mu podbierał ani razu. No bo przecież... Co drugi dzień, co drugi rzut mi się y, merda mucha, nie umiem ją rzucać. Mam za miękki przypon.
Ale... Ale ja Tomkowi mówiłem. Odpowiednio prowadź przynętę.
Na grilla pójdę.
Zostawił przynętę w wodzie i szczupak wziął, ale nie zaciął.
Koledzy. Jeden szczupak na wodzie. Jak może być siedem szczupaków, a nie, ani jednego?
Drodzy widzowie, sami sobie odpowiedzcie na to pytanie.
Jest w ogóle, kurde, nie przynęta nie dla mnie. Pokaż. osiemdziesiątka, no gdzie on jest? Dobra, odhaczaj go.
No.
Ledwie dopłynęliśmy i zobaczcie, kilka rzutów i taka rybka. I co? Wodujemy rybę. Co? Poszedł. O to chodzi. I taki siedemdziesiątaczek ląduje do wody.
Opa.
Brawo, Maksiu. Strzała.